Tu jest zaraz rondo, ja się nawrócę, tam wjadę. Kurde, bo ja tam naprawdę nic nie widziałem. Dobra, szukam. Wróciłem tam, wjadę, bo tam był, widziałem wjazd z tamtej strony. Wjadę po prostu tam, nie będę wjeżdżał w ten plac, tylko wjadę przed tym wjazdem. Tam to rozładujemy, w razie czego idę się tam przejść, zobaczyć. Wiem, że jakiś szyld tam ma być. Aczkolwiek ja tu szyldu żadnego nie widziałem. <clears throat> No tu w prawo sobie wjadę i tyle. I tu se stanę i to rozładuję. O, tu się ustawię. A tam nie wjeżdżam. Idę tam zerknąć, może na dole to jest. Idę to zerknąć. No. Kto wie, czy tu nie można spać czasem. Ja tam zjadę niżej. Tam był ten parking. Idę zobaczyć, gdzie jest ta. Tam jakiś pies duży, kurde. Tam nawet nie wchodzę, bo się boję. On idzie z tym psem. Dobra, zapytam go. Kurde, ja tu nic nie widzę żadnego szyldu. Gabinet, Fugazi jakieś. Nie, to jest jakiś, jakiś fryzjer. Dobra, Batrenow tam jest. Jest po drugiej stronie. Dobra, to ja tam gdzie zaparkowałem i... I tam mu to ułożę. Po co ja tu nie wjadę? Czy wjadę tu? Jak tu jest szeroko. Widzę to. Garaż. Żeby nie tu wjechać? Jak ja tu wjadę, to tu jest masakra. Hmm. Ani tak, ani siak. Nie, nie ma sensu tu wjeżdżać. Stamtąd to rozładuję i tam to zawiozę. I tyle. Dobra.
Ready for this?
Dobra, zrzucone. Wycofiemy się tu trochę.
Przybędziesz do celu o szesnastej pięćdziesiąt siedem.
Powiem wam, na tej trasie tutaj przez te widoki tyle się nagrało, że całą e, pamięć mi zawaliło w tym <laughs> GoPro Action. Więc e, GoPro w D J Action. Został pocket, ale jak stanę, to to wszystko poprzerzucam na, na komputer, bo tego jest sporo, a jeszcze jutro rozładunek. No, tutaj jest. Tu mu to postawiłem. Niech działa. Ej, nie wiem teraz, bo dwadzieścia kilometrów stąd była ta ta przy samej rzece, że po lewej stronie ta rzeczka była i nie wiem, czy se tam nie pojechać, czy, czy tu stanąć. Bo tu jest ten parking. No, se podjedziemy tam dalej jednak. Na ten trochę lepszejszy. Troszeczkę. Patrzcie, jaki klimacik. Jakieś strumyczki. Jest pięknie, no nie? Aha, tu jest po lewej jeszcze ta możliwość. Tu też taki plac. O, tu by było też na tym, na tej zatoczce. No jest tu pełno takich możliwych miejsc do przycumowania. Ale my tak jak mówię, podjedziemy sobie tam nad rzeczkę, koło tych pól kampingowych. A jakie te góry? Ciekawe, ile, ile mają ten, jakie, mm, jakie są wysokie. Wyglądają na dość spore, jak już góry skały. To to już kilka, to z dwa tysiące będzie miało, co? Ponad. Obstawiam, że tak. Tylko jak się nazywają, bo Alpy to to na pewno nie są.
Anduze się nazywa ta miejscowość. Anduze. No i kurde. Patrzcie, te ba- to jest jak we Włoszech. Mi to normalnie przypomina Włochy. Tu ten most, ta... Kurde, no jak to wygląda. I te skały. A jak mi ciężarówka tu wyskoczy, to się... O właśnie, o właśnie. To się zesromiał wszyscy. Muszę się wyciągnąć, żebym nie przywalił tam z prawej strony te skały. To też bym musiał trochę bardziej środkiem pojechać. O, dzięki, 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 dzięki. Puścił, dzięki, dzięki. No tu sobie trzeba pomagać, no. Tutaj jest... Jest hardcore. Uuu, za szybko. Troszkę. Dobra, jedziemy ee, przepisowo. O, chcielibyście tu mieszkać? No ja chyba nie bardzo. Mimo że tu takie skały, tak to wygląda dziwnie. No to nie wiem, czy ja bym tu chciał mieszkać. No ja tu przejeżdżałem. A ja pierdziule, nie mów, że ja teraz tu nie przejadę, że jeszcze tu mandat dostanę. Przecież przed chwilą, żem tu przejeżdżał w tamtą stronę. I można było jechać. Ale jaja, jak berety. Przed chwileczką, żem tu jechał. Co, w jedną stronę można, w drugą nie można? Tam mam parkowiszcze. Jasne. Żebym tylko kurde za chwilę nie zapłacił. Ojej, oj, i tu też ciężarówka jedzie. Tu się miniemy na środku. Jest, akurat tutaj się miniemy. Nie wiem, co ona robi. Stoi czy co robi? Jedź. No jedź, chłopeczku, jedź. Wszyscy chcą przejechać, a ten tu kurde kombinuje. Chłopie, bo się zastanawiasz i oni teraz tak jadą, boś stanął tam jak ten ciućmok. Jeśli tam nie stanął, to wszyscy by przejechali. Tak stanął i narobił korka. Mana, mana. Zaraz stąd wyjedziemy z tego Bangladeszu. Tutaj jest jakiś zakaz. Nie wiem, o co tu chodzi.
Żeby tu żadna policja i żandarmeria nie jechała i będzie dobrze. Patrzcie, jaki klimacik, no nieźle. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra, tu już się da normalnie jechać. Po co ta panika? To zostało mi jakieś sześć siedem kilometrów do tego miejsca. Zobaczymy. Tu są jakieś kampingi, ale to nie było to. Chyba jeszcze kawałek dalej. Kampingów jest więcej. No, to też by było fajnie. A tu jest to. To jest to. Ja sobie tu wjadę. No, to jest to, ta miejscowa. Tu zostajemy. No i co, słychać strumyczek, jak sobie szumi. Słyszycie? Szkoda, że nie ma lata, żeby sobie otworzyć szyberdach i sobie tego słuchać. To sobie można zejść. No to ja mówię, słabo się czuję, nigdzie tam nie schodzę. Nie będę się szwendał. Tu jakieś skałki. No, pięknie. Tak sobie będziemy dzisiaj pauzować. Mam nadzieję, że będzie bezpiecznie. Patrzcie, siedzicie sobie. Macie taki widoczek za oknem. No dla mnie lepszy niż stado ciężarówek na auto hofie albo na jakimś parkingu. Ja tam jednak wolę tak.
Nic nie widać. Zobaczymy. Umyjemy kury. Czy coś nas tu pocięło? Ale to jest stare. No, to jest stare. Nic. Ile razy wam mówiłem, że na dziko to zawsze jest najbezpieczniej.
Gdzie no, tu jest śmietnik, widziałem. Wyrzucimy sobie śmieci od razu. Patrzcie, jak to jest pusto. Cisza, spokój, no nocka wyśmienita. Ta rzeczka sobie tam szumi. O, tu jest śmietnik. Patrzcie, jaki to jest ten tunel. A my sobie tam stoimy sami. W jakichś górach. Cieplutko jest. Słyszycie tę rzekę? Teraz we was to się łączyło to. Bajka. Myjemy, zjeżdżamy do tego ostatniego. Zjadę tam niżej, poczekam, bo tutaj jest takie przejazd przez taką wioskę znowu ciasną. Póki nie ma ruchu, to śmigniemy. <coughs> No i dobra, wyspane. Piąta dwanaście, no trochę i tak za szybko. To czy trochę? Prawie dwie godziny za szybko jadę. Ale przyjadę se tu, zanim ten ruch się tutaj wzmoży. Zjadę sobie już na dół. I tam sobie po prostu... Mm, no parking na autostradzie na chwilę staniemy, albo tam jak się zjeżdża do tej wioski. Tam był ten fajny parking. Tam se po prostu zjadę i tyle. Nie będę gdybał. O, tu już się zaczyna. Dobra, muszę... A, włączyć antyradar. Chwila. Patrzcie na te wioski. Tutaj jest tak ciemno, tutaj, no tu akurat coś świeci. A, wjeżdżamy znowu. No fajnie se tu poparkowali, tak na zakręcie, nie? Tak. Ja pierdziule, nie widzę teraz tam. Jaki wjazd. Chciałem wam tu coś poopowiadać, a tu... No nieźle tu mają. No to chyba, chyba byłoby tyle. Między tymi strasznymi, ciasnymi miejscami. <clears throat> Musi być stare miasteczko. W cholerę stare, skoro jest tak ciasne. <clears throat> Jak ono się nazywało, jak będę wyjeżdżał, może będzie widać.
No ale znaki są, zakazów nie ma dla ciężarowych. O, jest dobrze, że tu budynek. Uuu, mi tam papiery lecą. Budynek ścięty, ale on chyba ścięty jest od niedawna. On na pewno nie był tak budowany kiedyś. Jakby nie był ścięty, to nie ma szans. Czekajcie, ja te dokumenty muszę stąd wziąć, bo mi to jeździ. Mamy tam do tyłu. Mam nadzieję, że tu za chwilę wykręcę, ale oni chyba tutaj wiedzą, że tu ciężarówki czasem przejeżdżają. Zobaczcie, tu nic nie świeci, nie? Tu akurat są latarnie, ale przez parę ostatnich mieścinek przejeżdżałem, no to po prostu ciemność niemożliwa. Fajnie takie miejsca, takie... Po co stop, jak to jest jednokierunkowa? Nie, nie rozumiem tego stopu, chyba żebym prosto jechał. To może jeszcze bym to zrozumiał. Ale tak? Jest piąta, za dwadzieścia szósta, ruch praktycznie nie istnieje, nie? Oni jeszcze śpią. Nie wiem, o której oni do pracy chodzą, na ósmą? Chyba tak. No to jest fajne, nie? To przejście dla pieszych. Fajnie to wygląda. Na drodze takie pasy się porobiły. Bardzo ciekawe rozwiązanie. No dalej z tym katarem się męczę, z tym kaszlem. O, co to auto jakieś tam? Czy coś? Chyba tak. Chyba ktoś będzie pomału ruszał do pracy. Albo latarnie jakieś na domie. Nie, to latarnie. Nic, lecimy w tę ciemność. Jak tu ładnie, kurde, porobione. Postrojone wszystko świątecznie. Powiem wam, tak sobie jadę. Ale też ten Volvo, patrzcie, jak one czyta. Była weekendowa pauza zrobiona. A on dalej widzi to, jakby co siedem cykli było. Nie, nie rozumiem tego, co on to tutaj kombinuje. Chciałem teraz sprawdzić, jak tam te moje godziny, ale <coughs> widzę, że on się pogubił. Dobra, bo tu znowu ciemno. Zanim włączyłem kamerkę do tego miasteczka, to, to pół miasteczka przejechałem. <laughs> No dobra, jedziemy, próba numer dwa. dziesięć stopni z rana, no kurde, no tak to można żyć. To są temperatury do życia. Tu sobie postałem dwie godzinki drzemki zrobiłem. Fajny parking, tu jest już koło samego klienta, widzicie, mam pięć kilometrów do niego. No bardzo tutaj przyjemnie, chociaż rano tu ktoś szedł taki dziwny, niepewny. Ale... Ale było okej. No i tak wczoraj myślałem, staniemy trochę szybciej tam <coughs> na tej uliczce koło tego cmentarza tam myślę, żeby zaparkować. Ściągnę od razu to, chociaż nie wiem, czy dobrze robię, bo ósma piętnaście ma przyjść, on ma zrobić przelew. Albo kartą mi zapłacić. E, więc no nie powinienem tego zrzucać tak szczerze, ale ja se to zrzucę, bo będę tam na ósmą. Więc te piętnaście minut, żeby to rozładować, pospinać się już od razu i podjadę tam widlakiem. E, mam nadzieję, że to będzie ogarnięte, no i, i pojedziemy. Nie wiem, gdzie dzisiaj sobie dojedziemy. Nie ma parcia. A mówię, środa, czwartek, piątek bym chciał do Świdnicy gdzieś dojechać. No i sobotę zjedziemy. Dzisiaj jest który właśnie, bo tam te daty kolega chciał. Dzisiaj jest chyba osiemnastego grudnia. osiemnastego grudnia, no. Tak mi się wydaje, bo mi się ten zegarek... O, coś się podładował. Jest, coś się naładował. Ale godziny złe pokazuje. Muszę go ustawić, chyba całkiem się rozładował, wszystko się mu pokićkało. Muszę go jeszcze bardziej podładować, jeszcze więcej słońca potrzebuję. I trzeba będzie go poustawiać. A teraz to on tylko wygląda jak biżuteria. <laughs> Powiem wam, wczoraj yy, przerzucałem jeszcze na tej kamerce z tej trasy. Nie wiem, tam będzie wycinana, ale sto dwadzieścia giga materiału, nie? I cała karta mi się zapełniła. A widziała, trasa jeszcze trwa, więc przerzuciłem. Mam nadzieję, że tam nic nie zginie. Wszystko jest na dysku, na laptopie. Z tej kamery tylko. Ja nie mówię jeszcze z tej. Ile tu jest danych? Ja nie mogę. No będą ze cztery filmy może. No i dobrze, bo teraz jest przerwa, więc znowu trochę uciekniemy. Bo jak zjadę, to chyba już będzie wszystko. Chociaż chłopaki chyba jeszcze pojadą. W tym tygodniu w podwójnej jadą tam na Belgię, <clears throat> bo jeszcze są niepoładowani wszyscy, a jest środa.
Więc podwójne obsady tam kompletują. I kto wie, czy tam po święta, no a święta się kiedy kończą? Czekajcie, wtorek jest chyba Wigilia, środa, czwartek jest tak? Pierwszy to piątek ewentualnie ktoś by musiał jechać, ale to nie ma sensu, nie, to wątpię, bo piątek co, wyjadą, sobota gdzieś tam by dojechali, no to kto w sobotę ich przyjmie, niedziela nikt, w poniedziałek rozładują, to już nie zdążą zjechać na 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 co? Na, na Sylwestra. Chyba że ktoś się podłoży i nie chce na Sylwestra zjechać. Mi tam w sumie nie zależy, ale ale tak jak mówiłem, ja potrzebuję odpoczynku. To już nie chodzi mi o Sylwester, tylko ja potrzebuję trochę wolnego. No ale po Sylwestrze, czekajcie, to jest wtorek, środa, Nowy Rok, czwartek, no mogą być wyjazdy. Mogą już w czwartek być jakieś wyjazdy. Czekajcie, gdzie to było? Tam gdzieś w lewo się kręciło, nie? Dobrze, ta nawigacja pokazuje, bo ona mi przed chwilą dziwne rzeczy pokazywała. A tu jechałem, widzicie, nie pokazałem wam, jak tu zjeżdżałem na dół, to ta nawigacja wsadziła mnie pod wiadukt trzy przecinek siedem metra, nie? Dobrze, że tam było akurat przed wiaduktem takie małe skrzyżowanie. Chociaż drzewa było tam ciasno, ale udało mi się tam wykręcić. Ciemno jak w dy. I dojeżdżam do trzy przecinek siedem metra. Tam wcześniej na rondzie były takie znaki, że tam do jakiejś miejscowości trzy przecinek siedem, ale reszta miejscowości nie była. Musiała, to ja nie jadę chyba do tej miejscowości, to przejadę. Nie było tak znaku, jak u nas niekiedy jest, że za, nie wiem, za kilometr, za dwa jest ten ee, wiadukt. To tak nie było. Było, że w tej miejsc- do tej miejscowości. No a się okazało, że ta miejscowość jest na drodze przelotowej właśnie, gdzie potrzebowałem pojechać. No i się wtramboliłem. Dobra, już nic nie gadam, bo po prostu ten mój nos jest tak zapchany, że no, no nie mogę, nie? Cały czas go dmucham, ale już uszy zapchane.